W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, usłysz moją modlitwę, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel duszom zmarłych sług i służebnic swoich odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez pobożne modły dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. O Panie Boże Wszechmogący, proszę Cię przez Najświętszą Krew, którą Twój boski Syn Jezus Chrystus wylał w Ogrójcu, uwolnij duszę z czyśćca, a szczególnie tę, która jest najbardziej ze wszystkich opuszczona, i przyjmij ją do swojej chwały, gdzie będzie mogła wielbić Cię i chwalić na wieki. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.